Pierwszy dzień wiosny w Muzeum Wnętrz Dworskich w Ożarowie był niezwykle gwarny i radosny. Ponad 300 dzieci wzięło udział w tradycyjnym obrzędzie topienia marzanny.
Co to jest takiego ta marzanna?
Taka jakby wiosenna panna. Taka panna wiosenna zrobiona z siana i z takich jeszcze jakichś rzeczy różnych.
Ale wiosenna czy zimowa?
Zimowa. Wiosenna, znaczy zimowa taka jest, ona zimą, ale jak już jej nie chcemy, to ją palimy.
Topienie podpalonej kukły odbyło się w dworskim stawie. Zimę żegnano wesołymi wierszykami i okrzykami. Już po dokonaniu obrzędu dzieci wracały z kolorowym maikiem i szukały pierwszych oznak wiosny.
Skąd w ogóle wzięła się taka tradycja topienia marzanny w kulturze polskiej?
Znana jest od paru wieków. Właściwie cały czas trwają spory, jaki sens ten obrzęd miał i przeważa takie tłumaczenie symboliczne. Marzanna jest rozumiana jako ofiara. Składana jest ofiara po to, żeby minęła zima, aby mogła przyjść wiosna. Stąd ta marzanna jest właśnie ubrana w taki strój, który jest jednak inny niż ten strój codzienny na wsi. Ona jest wyróżniająca się, dlatego spełnia rolę kogoś obcego, bo właściwie nikt, kto był członkiem społeczności niewyróżniającym się, no nie mógł być złożony na ofiarę. Musiał być to ktoś wyjątkowy z jakichś powodów. Z tego powodu ta marzanna też tak jest charakteryzowana. Takie tłumaczenie przeważa.
Topienie marzanny jest głęboko zakorzenione w polskiej tradycji. Niegdyś był to obrzęd, w którego moc bardzo wierzono.
Wiemy z archiwów, że w XIX wieku ten obrzęd pełnił już funkcje ludyczne, zabawowe. Nie przypisywano mu takiego sensu symbolicznego pożegnania zimy. I dzisiaj ten obrzęd odżywa, również w takiej formie zabawowej. Także nie są mu przypisywane te wartości złożenia ofiary i pożegnania w ten sposób zimy. To są jedynie interpretacje, które są traktowane jako takie najbardziej wiarygodne. No niemniej ten sens już rzeczywiście zaginął wieki temu.